Hej, siema, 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 Dinopithecus King z tej strony. Oczywiście nie na mapie Lost Island, tylko na mapie Fjordur. Także w dzisiejszym filmiku będziemy łapać sobie tego nowego dinoska Desmodusa, nietoperka latającego. Także jestem w najlepszej możliwej lokacji, gdzie można jego złapać naprawdę bardzo szybko, bardzo prosto. No i jest ich tutaj nawet w miarę sporo. Także co, ja już nie przedłużam, no i zapraszam do oglądania, yo! Desmodusy lubią krew, także musimy się przygotować, żeby złapać Desmodusa. Tak jak tutaj widzicie, Blood Extraction Syringe, to potrzebujemy, uczymy się z engramów i w tym momencie możemy sobie pobierać od nas krew, która będzie nam potrzebna do łapania Desmodusa. Także jak już zauważyliście, do tego potrzebujemy chitinu lub keratyny i skóry, żeby stworzyć, i później łatwo z siebie można ściągnąć krew. Także minimum 100 polecam, jak nie więcej. Lepiej mieć więcej niż mniej, takie jest moje zdanie. No to lecimy do tego cave'a, a co? Także tutaj macie koordynaty 68.6, 36.5, no i oczywiście miejsce na mapie z tego cave'a właśnie będziemy łapać Desmodusy. Bardzo fajna lokacja, także zapraszam. No a tutaj macie mnie i mojego wspaniałego Therizino, którym oczywiście przemierzam każdego cave'a na mapie Fjordur. Bardzo pomocny dinos, naprawdę mocno ciosa. No i jeszcze mnie nie zawiódł, jeszcze. Także jesteśmy sobie w tym cave'ie, jesteśmy tutaj po Desmodusy i co my musimy pierw tutaj zrobić? No przede wszystkim wyczyśćmy sobie to tutaj wszystko, zorientujmy się, tak jak ja tutaj to robię, luneta do dłoni i będziemy mogli sobie namierzyć Desmodusy. Ja już widzę dwa na suficie, 20 level, 15 level. Raczej takich nie potrzebujemy, ale na start zawsze złapać coś mniejszego, żeby zobaczyć, jak to wyglądać będzie, jak będziemy chcieli złapać większy level. No i oczywiście jesteśmy też tutaj po jakiś większy level tego Desmodusa. No ale przede wszystkim, tak jak już mówiłem, wyczyścić sobie to najpierw, bo będziemy sobie tutaj z nimi latać. Ja jestem na serwerze unofficial, czyli tutaj macie na przykład 130 setny level czy 55 level Desmodusa, te na pewno będziemy łapać, chcieć złapać.
No i tak jak już mówiłem, na unofficialu jestem, także tutaj raty są troszkę zwiększone i ten tame będzie na pewno szybszy. Także też tutaj się nie sugerujcie, że tak szybko możecie złapać tego Desmodusa. Ja tutaj sobie elegancko tego Therizino ustawię pod ścianą, zawsze w razie co mieć takiego strong dinosa ze sobą. No i co, będziemy się tutaj już przymierzać do łapania jednego z Desmodusów. Także no ja robię to tak. Bierzemy sobie rifla, ewentualnie cokolwiek, żeby móc je zagrować. No i my musimy sobie też przygotować kuszę, no i oczywiście siatkę, a właściwie pułapkę. Tak jak tutaj to zauważyliście, Net Projectile, bardzo polecam, jeżeli chodzi tutaj o łapanie Desmodusów. Tamten mi spierdzielił, no trudno, wiadomo, Dinopithecus King, to wszystkie dinoski się boją. Ja już tutaj się przygotowałem na ostatni pasek. Dajemy sobie Blood Packa no i czekamy, aż się ten nasz nietoperek obudzi, którego właśnie złapaliśmy w tą siatkę. Ja już tutaj się też... Aha, on jest tamten 20 level, no to poczekajmy na początku pierw na tego tutaj, jak to będzie wyglądał ten proces przejmowania tego Desmodusa. Wydaje mi się, że nie jest to ciężkie, przede wszystkim 15 level, także myślę, że też tu nie będzie problemu. Także myślę, że go złapiemy bardzo łatwo. No i nie wzniesiemy się zbytnio do góry, bo tu jest dość nisko, także powinno to wyglądać tak, jak tutaj widzicie. Czekamy sobie. No i oczywiście już nas złapał. No i tak to wygląda. Musimy sobie poczekać, aż mu ten pasek tamingu wzrośnie. No jak już możecie zauważyć, już jednego Desmodusa mamy w teamie. No to co? Lecimy po następnego. Także ja już się ustawiłem tutaj przed tymi Desmodusami. Spróbujmy wpierw tego, który jest oddalony od tych trzech wysokolevelowych, jednakże one raczej wszystkie za mną się zagrują i będą chciały mnie dojechać, nie, jednak dwa. Także co, jednego zabijamy, bo nam nie jest potrzebny 55 level. Ten 100. level, tak jak już można zauważyć, już się ładnie proces tamingu naładował i już mamy następnego Desmodusa w teamie. Także lecimy po następnego. No to co, lecimy następnego, tak? Jak już mówiłem, następny, czyli trzeci, a właściwie te dwa ostatnie, które sobie tam wiszą na suficie, czyli level 130 i 50. Ten 130 na pewno chcemy, tego 55 też weźmiemy, nie ma problemu. Także znowu używamy sobie rifla, ewentualnie coś innego, żeby po prostu się zagrowały. Przerzucamy się na broń z tą siatką.
I cyk, jednego łapiemy do siatki, a drugi niech nas sobie zabierze i niech sobie z nami polata. My oczywiście musimy mieć te bloodpacki na ostatnim slocie, na pasku. No i czekamy, aż proces tamingu dobiegnie końca i voilà, Desmodus jest nasz. Także tak to wygląda. Nie jest to nic ciężkiego, po prostu trzeba się przygotować, jeżeli chodzi tutaj o łapanie tych Desmodusów. Także co? Pierw musicie być pewni, że miejscówka jest wyczyszczona, macie tylko Desmodusy, was nic nie interesuje, tylko skupić się na tym, żeby je złapać. No i jak już możecie zauważyć, dość fajna kolekcja jest tutaj. No i co? Tak to wygląda. Ja sobie odłożę tego Desmodusa jednego tutaj i polecimy sobie jeszcze tego 55 levela weźmiemy. Przyda się w razie co, jak jakiś tam suicide action będziemy robić, no to taki Desmodus na 55 levelu się jak najbardziej przyda. Także już stanął i już leci po nas. Tak, znowu ten sam proces, czyli zabiera nam krew, czyli bloodpacki mi się już skończyły i zaczyna mi jeść życie. Także to też jest jedna z tych opcji. I też musicie uważać, żeby nie zeskoczyć z wysokiego szczebla. Tak jak tutaj widzicie, ja sobie tutaj jeszcze się z nim bawię, no ale zaraz nas powinien złapać. No i dokończymy ten proces tamingu i będziemy mieli sobie kilka desmodusów w teamie. Także grono dinosków się powiększy, no i Dinopithecus King się bardzo ucieszy, a jakże. Także już mamy Desmodusa. Ja myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi tu o te Desmodusy, o łapanie tych Desmodusów. Lokacja jest naprawdę bardzo przyjemna do łapania, także sam proces tamingu też już znacie. Także nic, tylko siąść na arka i złapać sobie nietoperka. Także tak to wygląda. No i jak już możecie zauważyć, mi bloodpacki się skończyły, troszkę tego życia mi zabrało, ale żyjemy. Także co, to by było wszystko, jeżeli chodzi o taming. No więc można uznać, że zakończyliśmy proces tame'owania. Myślę, że wyszedł bardzo pozytywnie. Desmodusów mamy kilka, także też się przydają, jeżeli chodzi o cave'y. Jest to dinosek, który może latać tutaj w tych cave'ach na Fjordur, także naprawdę bardzo się przyda. No i oczywiście będziemy mogli sobie troszkę tych blood packów też narobić. W końcu ma tą umiejętność. No i co? Ja Wam dziękuję oczywiście za oglądanie. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału po więcej filmików. No i oczywiście, jeżeli chciałbyś coś wiedzieć na temat Arka, daj znać w komentarzu. Yo!